Dobra, widzę w tym odcinku lecimy z darmowymi spinami, z reklamy, z ich cztery, chyba cztery, nie wiem. No to chyba to są cztery, bo 4 na 4 to raczej cztery. Trzeba poczekać tą reklamkę. Ten film będzie trwał już 4 minuty, znaczy pewnie z dwie w sumie, bo reklamy króciutko trwają, albo pewnie z 3. Jak ja zgadnę, widzowie, to napiszcie w komentarzu, nie wiem, coś, że trochę dziwnie to zrobiłem. Dobra, lecimy z pierwszym spinem, no i co tam nam wypadnie? Pływaczka jakaś, jej nie mam, więc dobrze, że może o tak kliknąć, czy się o, było. O dobra, lecę znów. Widzowie, trzeba się postarać. Dobra, może coś tam trafimy. Jakiś rzadki skin, jakiegoś pingwina Williego. Dobra, no i blisko legendy. A dzisiaj jak otwierałem spiny na moim telefonie, to widzowie prawie trafiłem coś specjalnego. Odbiło się i dostałem normalnie jakiegoś zwykłego. Bo wiecie, te koło, co są dwa te coś specjalnego i dwa koło siebie są tam, a to tego drugiego, tego zielonego prawie trafiłem. Więc by było dobrze. A blisko było. Ale to i tak było wiadomo, że się nie uda. Dobra.
To ostatni spin. Widzowie, patrzcie, jak jest teraz godzina 23:34, więc bardzo późno, więc muszę mówić cicho, bo ktoś mnie tam u góry usłyszy i się zrobi nieprzyjemnie dla mnie, więc widzowie, muszę być trochę ciszej mówić, bo tak to mówię dużo głośniej. Teraz mówię cicho. Dobra, lecimy z ostatnim spinem. Szczęśliwe kręcenie. No ciekawe, co tam nam wypadnie. Ja, widzowie, nic nam nie wypadło z tych czterech spinów. W tym odcinku to tyle. Szkoda, że nie dobiłem tych 15, żeby to sobie zakręcić. Więc tyle tutaj. Więc cześć.